Dzisiaj Smog Games dwadzieścia trzy. Powróciłem, bo znalazłem tą grę, która by mogła być fajna. I jest Smog Games dwadzieścia trzy. Już trochę w nią gram. I to są moje karty. Ale oczywiście, oczywiście wszystkich nie użyłam, bo mam taki składzik. To jest mój składzik. A dzisiaj testujemy Samuel Eto'o. Warty jest tutaj, jak patrzyłam przed chwilą, to jest warty czterysta trzydzieści tysięcy. Nie jest drogi. Dlatego go sobie przetestujemy, ale najpierw otwórzmy sobie paczki. pięć paczek osiemdziesiąt sześć plus, dlatego to może być coś dobrego. Lecimy. Hero. O, papin. Oczywiście sprzedajemy, bo mi nie jest potrzebny. Moje paczki, moje paczki. O, my tu reklamy nie przyjmujemy. Lecimy dalej. Ikona bez już flaga niestety. Hmm. O jest. Słabiutko, słabiutko widzę. To list. Teraz będzie coś dobrego. Dobra, nie. Teraz, teraz musi. O, Future Stars. Gvardiol. Mam go, ale fajny, fajny. Zostawiam sobie, bo lubię. A, dobra. Hmm. Teraz ja pomyślę to. Dobra, kupujemy tego Samuel Eto'o i dajemy go za tutaj, tego Ronaldo. I przetestujemy sobie go. Czy lu-, lubię go, czy nie. Kup. No, kupiłem kartę. Już ja mam mniejszy system konta, <laughs> niestety. Ale mamy Eto'o. Ale ja mam tego lepszego Eto'o. Pff. Mam do tego lepszego. Hehe. Testujemy. Dobra, no graj. Mecz towarzyski. Mecz się zaczyna. O, mamy ciekawy skład. Ale powinienem go rozwalić. Tylko różnie tu bywa. Ciekawe, czy Eto'o strzeli coś. Wątpię szczerze, bo... No ale dobra, to jest karta, widzowie. Już nie jest jakoś mało oceniona. Nie strzelił nic w tym meczu. No. Nieładnie. Klub pak, ja mam chyba pięćdziesiąt tych paczek, nie? No tutaj musi, nie? Musi. Niestety. Chciałem od mamy nie odebrać, niestety. A czekajcie. Teraz do was wracam niestety tutaj. No, tu, no czekaj.